Hej, tu Jay. My tu tylko gramy. Jesteśmy właśnie u Michała, kumpla. Na czym teraz gramy?
Na Mega Drive.
Na Mega Drive'ie, okej.
Yy, Virtual Racing.
Czuję różnicę między guzikami, nie mam czym...
To jest sześcio, sześcioguzikowe, a to jest trzyguzikowe i ten jest nieoryginalny.
Ma dodatkowy makra. Tak, gramy na rzutniku firmy Epson. E, to jest rzutnik zapewniający rozdzielczość nawet cztery K przy sześćdziesięciu klatkach.
Gdzie?
Grajcie w gry, gry uczą. Uczą współpracy.
Wasted!
Wow.
Z kolorową instrukcją, nie?
N sześćdziesiąt cztery. Teraz pokazujemy skomplikowaną taktykę. Na tak zwane swap hands.
O, ja już wiem.
E, zapomnieliśmy, że wstawiliśmy w międzyczasie te, a nasze żony przygotowały. Nie ciepło, jeszcze podgrzejemy. Nasza wyżerka. Na w lodówce, pustek nie ma. Dobra, już się zrobiły. Tak się nie kapną, że to nie jest jeszcze super mega gotowe. Uuu, idę ciepłe. Ciepłe, dobra, teraz bierzcie.
Wow. Zobacz, jakiego mamy ten. Yy, demko na tego, na Mega Drive'a.
Dobra, powiem tak, Michu, piwko, piwko może?
Nie, nie wiem, czy to nie było do mycia kibla, mam nadzieję, że nie.
Piwko?
Piwko? O, ktoś powiedział piwko?
Piwko zawsze!
Tu. Ja się zmywam.
Wszystkiego dobrego.
Dzięki wielkie za imprezkę, za granko.
Nie używajcie słowa wojna w internecie.
No. Tak jest, nie polecam. Nie polecam.